Cześć, jestem Agata i jestem fizjoterapeutką. Na co dzień pracuję w Jurajskim Centrum Medycznym w Zawierciu. Nie możemy się teraz spotkać, ale przygotowałam dla Was zestaw ćwiczeń na przewlekłe bóle kręgosłupa lub po prostu, gdy chcesz się trochę poruszać, rozruszać swój kręgosłup. To co, zaczynamy? Pierwsze ćwiczenie. Wyciągamy ręce wysoko do góry, wykonujemy wdech i z wydechem spokojnie opuszczamy dłonie w dół. Jeszcze raz wdech do góry, wyciągamy jak najmocniej, jakbyśmy chcieli urosnąć o kilka centymetrów i spokojny, długi wydech. Ćwiczenie powtarzamy pięciokrotnie, nie śpieszymy się, wykonujemy go bardzo powoli i w rytm naszego oddechu. Długi wdech i długi wydech. Kolejne ćwiczenie. Zaplatamy dłonie, zakładamy je za własną szyję. Nie robimy tego za głowę, tylko dłonie spoczywają na szyi. Łokcie blisko siebie i wykonujemy ruch odchylenia ciała do tyłu. To ćwiczenie na początku możemy wykonać pięć razy. Pamiętamy, że łokcie kierujemy do góry, nie szyję. Po pięciu powtórzeniach przechodzimy do następnego ćwiczenia. Bierzemy lewą rękę na nasze prawe kolano, natomiast prawą ręką staramy się dotknąć za siebie jak najdalej. Wytrzymujemy w takiej pozycji trzy cztery sekundy i spokojnie wracamy. Na jedną stronę powtarzamy pięciokrotnie to ćwiczenie i wracamy. Jeszcze raz. Lewa ręka na kolano, prawa za siebie, wydech, wdech przy powrocie. Druga strona. Prawa ręka na lewe kolano, lewa do tyłu, wydech, wdech, wraca. Prawa ręka na lewe kolano, wdech, powrót. Powtarzam jeszcze raz.
I powrót. Następne ćwiczenie. Prawa ręka na podłoże, lewa wysoko do góry. Wykonujemy skłon boczny i staramy się chwileczkę utrzymać tą pozycję i wracamy. Postaraj się za każdym razem trochę niżej. I wracamy. Może po pewnym czasie uda Ci się położyć całą kończynę górną na macie. Oczywiście to samo z drugą stroną. I wracam. Pamiętaj, wydech, gdy idziesz w dół, wdech, wracasz. To samo, jeśli Ci się uda, spróbuj ułożyć całe przedramię. Przechodzimy na klęk podparty. Pamiętaj, aby Twoje barki i Twoje dłonie były dokładnie tuż nad sobą. To samo dotyczy kolan i bioder. Lekki rozkrok i dłonie na szerokość barków. Pierwsze ćwiczenie. Wdech. Wykierujemy wysoko rękę do góry. Przy wydechu staramy się ją przenieść na przeciwną stronę ciała. I jeszcze raz wdech i wracamy. To samo powtórz po drugiej stronie. Głowa patrzy za ręką. Świetnie. To ćwiczenie po pięć razy na każdą stronę. Następne ćwiczenie. Usiądź sobie na piętach i powolutku wyciągaj dłonie jak najdalej do przodu. Spraw, aby ten Twój kręgosłup rozluźnił się w tej pozycji. Wytrzymaj pięć sekund i przejdź z powrotem na klęk podparty. To ćwiczenie również pięć razy powtórz. Przejdź teraz na brzuch. Ręce ułóż na wysokości klatki piersiowej. Wykonaj spokojny wdech, ruch odchylenia ciała do tyłu i wydech.
Wdech i wydech. To ćwiczenie również na początek pięć razy. W trakcie Twojego treningu będziesz mógł zwiększyć ilość powtórzeń. Następne ćwiczenie to tak zwane pływanie na sucho. Wykonujemy ruch takiego pływania żabką, ale pływa tylko kończyny górne, górna część ciała. I jeszcze jeden, piąty raz. Przechodzimy na plecy. Ułóż się na plecach, nogi zgięte w kolanach, stopy oparte o podłoże. Ćwiczenie polega na unoszeniu miednicy do góry. Wytrzymaj w tej pozycji trzy sekundki i powolutku, ostrożnie odłóż miednicę na matę. Wdech i spokojny wydech. Jeśli to dla Ciebie zbyt łatwe, możesz unieść jedną nogę do góry. Stopa zatarta, popatrz na biodra, ono nie może upaść ani się skrzywić. Cały czas musi pozostać w tej samej wysokości. I zmiana. Druga noga teraz podtrzymuje moje ciało, a lewa w powietrzu. Przechodzimy już do ostatniego ćwiczenia. Staj sobie swobodnie, nogi, stopy na szerokość bioder, łapiemy się za boki. Uwaga, odrywam jedną nogę od podłoża i wykonuję ruch wahadłowy w kierunku bocznym. Pamiętaj, Twoja miednica nie może się skrzywić, nie może się opuścić, no i sylwetka, wiadomo, nie może się pochylić na bok. Na początku będzie Ci trudno, ale w ramach ćwiczeń na pewno sobie poradzisz. To samo druga strona. To wszystko, co przygotowałam dla Was dziś. Do zobaczenia!